Wiara jest sztuką godziwego życia przy pamięci o Bogu i Jego woli, do celu zbawienia, tak aby nie pogrążyć się w doczesności i nie oddzielić od Boga na zawsze. Wiara jest pięknym zadaniem, ale jest też trudnym. Człowiek z powodu skażenia natury grzechem pierworodnym ucieka od trudów. Nie chce się poświęcać, zużywać, szuka pomyślności i łatwizny. Nie tak będzie u wierzącego. Wierzący odczytuje rzeczywistość, zadanie z tego wynikające i nie uchyla się, czyli jest odpowiedzialny, dorosły w myśleniu, dojrzały w działaniu, nie jest człowiekiem pasożytem, który najchętniej uwiesiłby się na kimś, aby trudy i życia jego były nałożone na bliźniego. Takie uwieszenie się występuje u dzieci. Dzieci uwieszają się na matce i ojcu i póki są dziećmi, mają do tego prawo. Ale gdy nastąpi odpowiedni czas, muszą wziąć ciężar odpowiedzialności za swoje życie. Jeśli to zdziecinienie im się przedłuża, to wykazują się tchórzostwem, lenistwem i niegodziwością. I dorobiliśmy się pokolenia ludzi niedojrzałych i niegodziwych, którzy chcą żyć na cudzy koszt. Boją się odczytać rzeczywistość, ocenić i podjąć decyzję, nie chcą brać trudu w sprawach społecznych. Chcieliby, żeby życie nie męczyło i nie bolało. Nie tak funkcjonuje wiara. Wiara czyni człowieka szlachetnym, pięknym, dojrzałym. I do takiej dojrzałości trzeba się wznosić.
Prosić trzeba Pana Boga o odwagę i męstwo, bo grozi człowiekowi wiele ludzkich względów, wiele ludzkich opinii, sądów, spojrzeń, które jakoby zagrażają, a nie zagrażają, ale niszczą komfort tego, kto jest egoistą, który u nikogo nie chce stracić, chce być kochany i podziwiany przez wszystkich, żyjąc w kompromisie zdradza siebie, Boga i jest pasożytem. Módl się dla siebie i innych o dojrzałą wiarę. Na przykład, gdy się zrodzi dziecko, ojciec ma obowiązki względem matki i dziecka. I to jest rycerski trud. Jego życie powinno być małżeńskie, sakramentalne. Tam trzeba mu żyć jak w fortecy, mimo trudów, niedostatku i niewygody. I gdy mężczyzna jest dojrzały, odpowiedzialny, nie uchylający się od konsekwencji, siebie ratuje, innych wychowuje, jest dobrą cząstką Kościoła. Ludzie niedojrzali z życia swego czynią używkę bez odpowiedzialności. I wtedy konsekwencje błędnych wyborów i w ogóle błędów odrzucają od siebie, ale na kogo? Kto weźmie osobisty trud drugiego człowieka? Nikt za nikogo nie zje obiadu, nikt się za drugiego nie wyśpi. Dlatego trzeba być człowiekiem na tyle mądrym, by być dojrzałym i odpowiedzialnym, by sobie i innym krzywdy nie czynić. Wiara katolickiego Kościoła wychowuje ludzi do dojrzałości. Kto tego nie chce, będzie ochrzczonym poganinem. Modlić się trzeba o ratunek dla siebie i innych, aby nie kontynuować grzechów, czyli dziejów zguby własnej.